Zamówienie anulowane i mam schab za darmo. Będę dzisiaj schab jadł na kolację. Przepraszam.
Proszę bardzo, proszę.
Dziękuję. Wow. Dobra, dobra, spokojnie, bo nie chcę dzisiaj na sorze wylądować. Jakie to jest zamówienie? 690. Dziękuję. Paragon tu jest w środku? Dobra, dzięki. Jeden schab. Tak, zrobię, zobaczcie. Tutaj zdjęcie. Dobra. Na Jeziorną. No to zarąbiście. Będę tam jechać 10 minut. Ale jak się momentalnie ciemno zrobiło, nie? Przez tą mgłę, zobaczcie, jak widoczność spadła. Białych świąt nie było, to chociaż Sylwester będzie biały, co? Fajnie, że jest Sylwester biały, bo wtedy jak petardy strzelają, to taka widoczność jest lepsza. Czy nie wiem, czy prawda, czy nie. Uj, czy bredzę głupoty. Nie no, widzowie, dzisiaj gleba będzie musiała być. Ciężko się jedzie, bo to jest tak. Raz jest tu odśnieżone, raz tam i przez ten krawężnik trzeba się przebijać. Czekajcie, ktoś do mnie dzwoni. Gruby do mnie dzwoni. Co ty chcesz, paruwo? Mam flaka, widzowie. No nie. Czajcie to? Co teraz ja mam zrobić? W co ja wjechałem? Od tego zacznijmy. No ale teraz jak ja do domu wrócę. Ja nie będę pchać teraz taki kawał. Czyli widzowie, to był znak, żeby dzisiaj nie jeździć. Dobra, anulujemy. Muszę podać teraz powód. Przebiłem oponę w rowerze. Rozumiem, że nie jesteś w stanie dostarczyć tego zamówienia. No, raczej nie. Czekajcie, może rower na plecy odwrócę i wtedy będę kręcił oponą. O, dobry pomysł. Zamówienie anulowane i mam schab. Za darmo. Będę dzisiaj schab jadł na kolację. Tyle dobrego. Chciałem naprawdę dobrze, byłem tak zajarany, że sobie wyjdę pojeździć na tym śniegu i co. Dobra, odwracam rower i patrzymy, co tam się wydarzyło. Nie widzę, naprawdę, nigdzie nie widzę. Co tutaj strzeliło. No gdzie to się przebiło? Nie wiem, nie widzę nic, naprawdę. Dobrze, że ta manetka jest, nie muszę go pchać, tak? Ale nie rwij tak do przodu, panie. Doczłapałem się w końcu. Dobra, spróbujemy to napompować. Chociaż w sumie nie wiem po co, ale spróbuję. No nie, no to nie pasuje, nie gadaj. Oczywiście nie udało się napompować. Pompka rozwalona, w sensie końcówka. Zadzwoniłem do siorki, podjedzie. Zapakujemy rower do samochodu i po prostu odwiozę go na chatę. Powiem wam, że ten rok naprawdę, no nie fajnie się kończy. Ja czekam na siostrę, zapakujemy ten rower, zawiozę do domu. Pozostało mi czekać, nie?